Australijka próbuje przeobrazić się w żywą wersję Jessici Rabbit.
You had plenty money, 1922. You let other women make a fool of you.
Wiele kobiet marzy o takiej figurze. Cóż, 25-letnia Australijka Penny Brown także miała takie marzenie i postanowiła działać, by stać się żywą wersją kreskówkowej bohaterki. Obsesja Penny sięga jej dzieciństwa. W ciągu 2 lat przeszła ona dwie operacje plastyczne, by powiększyć jej piersi do rozmiaru 36O. Chciała, by były największe jak tylko to możliwe. Zdołała też zredukować obwód w talii z 96 do 58 cm, nosząc ekstremalnie ciasne gorsety po 23 godziny dziennie. Penny przygotowuje się właśnie do kolejnej operacji biustu i ma zamiar podwoić rozmiar swoich arbuzów. Czy pójdzie w ślady innych pięknych tego świata? Oby nie.